Mam nadzieję, że nie myśleliście, że w tym roku opuścimy Tatrzański Park Narodowy, bo właśnie w nim jesteśmy. No nie jest lekko, nie ma co się oszukiwać. Dzisiaj wychodzimy pod górę jakiś kilometr. Naszym celem jest Ciemniak, czyli jeden ze szczytów w Tatrach, w Czerwonych Wierchach. My wystartowaliśmy z miejscowości Kiry, które są na wysokości niecałego tysiąca, a ty, metrów nad poziomem morza oczywiście, a Ciemniak jest ponad dwa tysiące metrów nad poziomem morza, także wspinamy się dzisiaj kilometr pod górę. No jakby nie patrzeć, jest trochę, zwłaszcza że te ostatnie szczyty, które zdobywaliśmy, no to nie oszukujmy się, ale był to zdecydowanie <laughs> mniejszy kaliber. No ale myślę, że damy radę. Dzisiaj pogoda do takiego wychodzenia powinna być fajna. Rano było chłodno, ale teraz już zaczyna się robić tak znośnie. Jak dobrze Rafał teraz sprawdził, no to jesteśmy mniej więcej w połowie trasy. Aczkolwiek teraz zaczyna się dosyć takie, dosyć takie ostre podejście, także nie będzie łatwo. Ale no co mam powiedzieć, no nie ma wyjścia, trzeba iść do przodu i jakoś to zleci. To, co jest tam na środku, co tam o wam pokazuję, to jest Dolina Kościeliska, z której wystartowaliśmy. Przeszliśmy już taki odcinek, jeszcze tylko to przyciemnię, żeby było dobrze widać. Przeszliśmy już tyle, no jest to większa połowa. Teraz mamy, tak jak przed chwilą mówiłem, ten ostry, ostre wyjście pod górę, no ale jakoś, jakoś damy radę. Gdyby ktoś mnie zapytał, W jakiej kategorii osób chodzących w góry jestem? No to amator to, to wiadomo. Ale u mnie to jest coś takiego, że w domu jest zapał, jest planowanie, wiadomo, tu super będzie. A potem jak się wychodzi na szlak, to się człowiek zastanawia. Mhm, mamy godzinę piątą, szóstą rano. Jeszcze w domu bym nawet nie myślał o tym, żeby wstać do łazienki. A tutaj już jesteśmy tak wysoko i idzie się tak ciężko. No ale widoki, nie ma co ukrywać, na pewno to zrekompensują wcześniej czy później. Nie wiem, czy czasem tak macie, jak gdzieś jedziecie albo gdzieś wychodzicie, że macie takie przeczucie, że czegoś zapomnieliście. Ja miałem tak dzisiaj. Wiedziałem, że o czymś zapomniałem, jak wyszliśmy z samochodu, z parkingu i przypomniało mi to słońce, które teraz zaczyna wychodzić, że zapomniałem sobie zabrać okularów. Także będzie to lekki dyskomfort dnia dzisiejszego, no ale może nie będzie aż tak źle. Zobaczymy na samej górze. No i przed nami już to w sumie finalne podejście. Tam jest ten szczyt, na który idziemy. Zaraz go wam pokażę. Nie będziemy wracać tą samą trasą, przeważnie, <laughs> znaczy tak zawsze się staramy wracać jakąś inną drogą. Będziemy wracać szlakiem tym, którym wychodziliśmy pod Smreczyński Staw w zeszłym roku. Nie nagrywałem chyba stamtąd filmu, tylko robiłem wpis na blogu, także jak nie czytaliście, to was tam gorąco zapraszam. A teraz pokażę wam ten ostatni odcinek. Dokładnie tam musimy jeszcze wyjść. No i to będzie koniec. Szczyt zdobyty. Myślę, że mógłbym coś próbować mówić o tych widokach, ale myślę, że nie ma sensu, bo wystarczy na to popatrzeć i, i myślę, że nic nie trzeba, <laughs> nie trzeba tego w żaden sposób komentować. Co mamy okazję teraz podziwiać.
No i już zdobyliśmy Ciemniak, zostawiamy go za sobą, nie na, za sobą, on jest gdzieś tam. Nie nagrywałem, jak schodziliśmy, bo po pierwsze było dosyć stromo, a po drugie no o tej porze już dosyć sporo osób wychodzi tam, także nie były to zbyt fajne warunki do nagrywania. Teraz odbijamy w szlak zielony i idziemy pod schronisko na Ornaku. Tam jest też Smreczyński Staw, do którego no jeszcze nie wiem, czy będziemy podchodzić. No i potem już droga powrotna będzie prowadzić może przez wąwóz Kraków. Zobaczymy jeszcze, w jakim stanie będziemy. A jak nie, no to przejdziemy obok. No i prosto do Doliny Kościeliska, no i do samochodu i do Krakowa. Także jest, jest dobrze. Ogólnie chciałem wam, żebyście sobie usłyszeli, jak tu jest cicho, ale musiała przylecieć gdzieś jakaś mucha. W ogóle szok, że na takiej wysokości coś tu musi jeszcze latać. No ale tak, jest tutaj dosyć cicho, a widoki za mną no, są genialne. No. Ja wiem, że trzeba się natrudzić, żeby tutaj wyjść, ale to, co teraz mamy okazję tam oglądać, no to jest coś genialnego. I mimo wszystko było warto, mimo, mimo wszystko było warto się pomęczyć i tutaj wyjść. Teraz jak na to patrzę, to sam jestem w szoku, no i stwierdziłem, że muszę wam to pokazać, ale to, co jest za mną tam u góry, o to tam, to stamtąd my zaczęliśmy schodzenie w dół. Także no jest to potężny odcinek i nawet nie chce mi się wierzyć, że, że tyle przeszliśmy, ale jednak, jednak się udało.
Przed chwilą mieliśmy okazję nieco odpocząć i się nawodnić przy pobliskim strumieniu. W sumie nie wiem, czy powinniśmy tą wodę pić. Się okaże za chwilę, ale jednak siłą rzeczy pragnienie wygrało. No i teraz ruszamy dalej, dalej przed, przed nami jeszcze kawałek, zanim dotrzemy pod schronisko. Tam w sumie zobaczymy, czy będziemy odpoczywać. W sumie teraz trochę się zregenerowaliśmy, ale zobaczymy, jak dojdziemy. No a potem ciąg dalszy wędrówki tym zielonym szlakiem, aż, aż pod parking, na którym czeka nasz samochód. Chyba.